Może trochę opowiem o tym projekcie.
No, opowiadaj.
To jest projekt inżynierski mój i mojego kolegi. Zadanie było takie, aby wykorzystać platformę Stewarta, tutaj mamy platformę Stewarta, do sterowania położeniem kuli na panelu. Praca tego układu polega na tym, że zadajemy jakiś punkt na panelu rezystancyjnym, a układ regulacji przy wykorzystaniu platformy Stewarta sprowadza go do naszego punktu zadanego, czyli jeśli wyprowadzimy układ do danego położenia, on po prostu wraca.
Ale u nas też działa. Chcemy więcej zrobić.
On dąży, tak. Także to jest generalnie to, czym zajmujemy się na automatyce i robotyce. To jest tylko pokazane na naszym wydziale, na EJA.
Na wydziale ETI czy na tym drugim? A ja, dobra.
Na EJA, nie?
Czyli duże maszyny.
Słucham?
Kolega nam powiedział, że ETI to są małe maszyny, a EJA duże maszyny. W skrócie, automatyki, robotyki, nie?
Znaczy, no to tutaj na EJA możesz tak samo robić małe, możesz duże. Znaczy my mamy na pewno większą styczność z obiektami elektrycznymi, jakimiś maszynami właśnie większymi. ETI bardziej idzie w kierunku elektroniki. Wydaje mi się, ja mówię, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że bardziej w kierunku programowania. I wracając jeszcze do tego układu, możemy na przykład dodawać mu nie tylko na przykład stałe położenie, możemy zadać mu także jakąś trajektorię. Ja tu mam przygotowane dwie elipsy. Możemy wysłać i układ może realizować wtedy daną trajektorię.
Porwać.
Czy jeszcze przełączę na... Tutaj. Mamy trajektorię.
No, no.
Pomarańczowy to jest nasza zadana, czarne to jest realizowana trajektoria. Można to zmienić, na przykład na ósemeczkę. Dana? Jest ósemka, możemy zmieniać kierunek, możemy zwiększać oś X, oś Y. Ja może przejdę tutaj, będzie troszeczkę wygodniej. Możemy na przykład zwiększyć X, żeby na X było trochę więcej, teraz bardziej na X będzie idzie. Możemy zwiększyć Y. Albo możemy tego Y całkiem zlikwidować. To wtedy wygląda w ten sposób, że ciekawe. No i jeszcze losowe zadawanie, czyli po 10 sekundach zmienia swoją trajektorię zadania. I tym się generalnie zajmuje. To jest tylko przykład, że realizowane, bo na przykład możesz sterować prędkością silnika, możesz sterować przykładowo, jak jest celuloza i produkcja papieru, sterowanie na przykład gramaturą papieru, czyli zadajesz, że chcesz 80 tam gram na metr kwadratowy i zadajesz to. Grafik cały czas trzyma, chcesz 130, masz 130. Tak to wygląda. Też jest to punktem. No i sterowanie ręczne, ale to już nie chcę tutaj działać.
Tylko się nie nagrywa.
Co tutaj włączyłeś? Nie, to.
Powietrze.